Cześć, mam na imię Ewa, a kanał to Yaga Tarot i jak nazwa wskazuje, będę zajmowała się tutaj interpretowaniem kart i opowiadaniem Ci tego, co czuję, kiedy na nie patrzę. Jest to moją wielką pasją, dlatego bardzo się cieszę, że mogę to robić również i dla Ciebie. W związku z tym, że mamy połowę stycznia, pomyślałam sobie, że bardzo dobrym tematem będzie zajrzenie w rok 2023. Zajrzę dzisiaj w karty, żeby powiedzieć Ci, co może Cię spotkać w roku 2023, co może Cię zaskoczyć, co możesz odkryć lub co pasjonującego może się wydarzyć. Będę czytała energie ogólne, nie będę koncentrowała się na szczegółach, dlatego że każdy z nas ma inne życie, inną sytuację i po prostu dopasuj to do siebie. Albo będzie Ci to pasowało, albo nie. Weź to, co lubisz, to, co nie lubisz, po prostu tego nie bierz. Do wyboru będą trzy grupy. Grupa 3, 6 i 9. Zaraz zobaczysz zdjęcie tych grup i wybierz intuicyjnie. A pierwsza myśl zazwyczaj jest najlepsza. Także zobacz, która grupa do Ciebie mówi. Mam już rozłożone karty dla grupy pierwszej i chwilkę potrzebuję pomyśleć i poczuć, jaka informacja płynie z tych kart i zaraz Ci to opowiem. Cały czas idziesz swoją drogą, masz swoją ścieżkę, którą już dość dobrze znasz. Już wiesz, z czym się mierzysz, już wiesz, do czego dążysz, już wiesz, czego pragnie Twoje serce, jakie są Twoje potrzeby, masz to już dość dobrze rozpoznane. Twoja droga stała się już lekka i przyjemna na tyle, że zaczynasz zaznawać na niej sporo przyjemności i zaczyna do Ciebie wracać wszystko to, co wysłałaś wcześniej w stronę świata, w stronę wszechświata. I są to przyjemne zwroty. One zaczynają Ci przynosić dużo przyjemności. Natomiast to nie jest koniec. Zostało Ci jeszcze troszeczkę. Jeszcze trochę idziesz w stronę swoich złotych drzwi. Te drzwi już są dla Ciebie otwarte. Ty już je widzisz, także to już nawet nie jest za zakrętem. To już jest po prostu przed Tobą. Z tym tylko, że został Ci jeden mały przystanek. Jest coś, co jeszcze potrzebuje być zauważone i rozpoznane i ma to duże, duże dla Ciebie znaczenie. Jeszcze może o tym nie wiesz, ale za chwilę się o tym dowiesz. Usłyszałam w sobie, że może się to wydarzyć pod koniec lutego i że to jest dla Ciebie bardzo, bardzo ważne.
Na karcie widzę tutaj tą huśtawkę. Tutaj też wrzucę zdjęcie tego układu, żebyś mogła to zobaczyć, o czym mówię. Jest huśtawka. Chodzi o to, żeby na chwilę zatrzymać się na swojej drodze, zboczyć z niej na trochę, usiąść na huśtawce i trochę się pobujać. Chodzi tutaj o taki stan jakby bezwładności w życiu, czyli bujam się, jest mi dobrze, nie myślę, mój mózg się kołysze. Więc jest to taki lekki trochę stan odrealnienia, zatrzymania, przyjemności, bezruchu i ten stan będzie bardzo, bardzo potrzebny. Z jakiegoś powodu może być on powiązany z ptakami, ze śpiewem ptaków. Może lubisz muzykę, w której głównym motywem jest ptasi śpiew, to może Ci pomóc. Lub w jakiś inny sposób ptaki będą obecne w czasie tego stanu bezwładności w Twoim życiu i to będzie miało znaczenie. Dlaczego ten stan zatrzymania jest taki ważny tuż przed wejściem w Twoje złote drzwi? Ten stan będzie miał związek z otworzeniem się Twojego serca. Otworzeniem się Twojego serca na przepływ, dlatego że za złotymi drzwiami wszystko płynie. Jest jednym wielkim flow. A żeby móc to odczuwać w balansie, tak żeby już tobą nie szarpało, żeby ta fala życia, ona to tobą nie szarpała, nie podtapiała cię, potrzebuje się to odbyć poprzez twoje serce. Czyli ty pozostajesz w stabilności, a życie płynie poprzez ciebie i odzyskujesz umiejętność zarządzania swoim własnym życiem. To jest niezwykle przydatna umiejętność, ponieważ pomaga ona czerpać pełnię, satysfakcję, radość, chwilę szczęścia goszczą częściej, na dłużej i przynosi to sporo przyjemności. A może się pojawić też po tym okresie w Twoim życiu sporo magii, zbiegów okoliczności, sytuacji nieprzewidywalnych, zaskakujących, ale ich zadaniem jest, żeby pokazać Ci, że jesteś gwiazdą na niebie i świecisz razem z innymi, ale świecisz swoim własnym światłem.
I jesteś tak samo wartościowy i wartościowa jak wszystkie inne gwiazdy na nieboskłonie. Także warto zatrzymać się przy tej huśtawce, jeżeli ją zobaczysz w swoim życiu i chwilę się na niej pobujać, tak po prostu beztrosko. O tym to poczułam z dwóch pierwszych kart. Teraz są trzy karty z tarota. I w nich czuję jakby dalszą część tej historii, co się może wydarzyć później. Później możesz poczuć się jak nowo narodzona osoba. Zobaczysz jakby swoje życie z innej perspektywy, jakby z takiej wyższej perspektywy i zaczniesz oglądać to, co się dzieje w Twoim życiu i zaczniesz odkrywać nowe możliwości. Pojawią się sytuacje, których się może nie spodziewasz, ale przyniosą Ci one dużo radości. Będzie też trochę sytuacji, w których będziesz się musiała zatrzymać na chwilę, ponieważ spłynie jeszcze trochę ciężkich energii, trochę może niewyjaśnionych rzeczy, ale one już nie będą Cię przytłaczały, one już będą obok Ciebie. One już nie będą wpływały na Twój sposób postrzegania rzeczywistości i zobaczysz i odzyskasz jakby umiejętność ocenienia tego, czy to jest dla Ciebie ok, co z tym zrobić, czy nic może nie robić, po prostu pozwolić, żeby to było i pójść sobie dalej. Wróci do Ciebie decyzyjność. A zaczniesz wybierać też ludzi, którzy Cię otaczają i decydować, z kim spędzasz swój czas, decydować, z kim się dzielisz swoją radością. I zdecydowanie pojawią się w Twoim życiu bratnio dusze, z którymi dobrze się pobawisz. Dobrze, to będzie dobra zabawa. Taka, w której nie musisz się przejmować ani stresować nadmierną odpowiedzialnością, ani też takimi energiami, co ktoś o mnie pomyśli, jak mnie ktoś odbierze. To w tej nowej grupie ludzi, których spotkasz w swoim życiu, lub też ludzi z Twojej przeszłości, ale tych, których sobie sama wybierzesz do swojego życia i na swoich kompanów Twojej przygody, to już nie będzie miało takiego wpływu. To już będzie lżejsze. Takie stresy odejdą, one nie będą miały miejsca. Z ciekawych rzeczy pojawi się też możliwość na romans bardzo gorący, <laughs> interesujący i ciekawy romans.
Będzie on czymś trochę głębszym niż przelotna znajomość, przygodne spotkanie. Będzie tam sporo emocji, uczuć, głębszego porozumienia. Co z tego wyjdzie? Nie wiem, nie czuję, karty tego nie pokazują. A może to ma być po prostu dla Ciebie niespodzianka. Może chodzi o to, żebyś po prostu nie wiedział, nie wiedziała, jak to się skończy, tylko właśnie pozwoliła sobie na to, żeby poczuć to tym sercem, które właśnie co się otworzyło i właśnie co zaczęło przez nie przepływać tyle różnych energii, które prowadzą Cię w stronę, którą tak naprawdę potrzebujesz i w stronę, która będzie Cię pasjonowała, bo w głębi będziesz wiedział, wiedziała, co jest dla Ciebie dobre i że należy się udać właśnie w tym kierunku, bo tam słychać dobrą muzykę. Więc to poczułam z tych kart dla grupy numer 3. Mam nadzieję, że coś Ci się spodobało z tych informacji i że pozwolisz sobie na poczucie tych energii, które tutaj poczułam. Więc tak, dziękuję numer w grupie numer 3. A teraz grupa numer 6. Zobaczymy, co tutaj ciekawego przygotowały karty. Chwilę poczuję i zaraz Ci opowiem. Okej, już wiem, jestem. Więc tak, to będzie rok 2023, w którym dla Ciebie ogromne znaczenie będzie miała Twoja własna prawda. Twoja własna prawda. Nieobiektywna, nieabsolutna, nie prawda innych, tylko ta Twoja z wnętrza. Będzie miało to dla Ciebie ogromne znaczenie, dlatego że Wszechświat w odpowiedzi na Twoją prawdę będzie mógł spełnić Twoje najgłębsze i najskrytsze życzenia. Pytanie jest tylko, czy Ty wiesz, jakie są Twoje potrzeby i pragnienia? Czego tak naprawdę pragniesz w swoim życiu? Czy Ty to już wiesz? Może wiesz, może jeszcze nie, może jeszcze się nad tym zastanawiasz lub próbujesz to poczuć, szukasz swojej drogi.
Tego nie wiem. Natomiast jest tutaj zachęta do tego, żeby skulić się na chwilę. Skulić się w sobie, ze sobą, przytulić siebie, objąć siebie całego i poczuć, co tak naprawdę jest Ci potrzebne do tego, żeby móc funkcjonować w spokoju ducha i w obfitości. Dlatego, że w ogóle pierwszym krokiem do tego, żeby wszechświat mógł to dla Ciebie przynieść w tym roku, jest Twoje rozpoznanie. Żebyś Ty rozpoznał, rozpoznała tego, czego tak naprawdę potrzebujesz. I do tego jest ogromna zachęta. Pojawia mi się tutaj też motyw labiryntu. Labirynt jest w ogóle bardzo ciekawym symbolem i on mówi o labiryncie naszego umysłu, jak czasami potrafimy się zgubić w swoim własnym umyśle i czasami ciężko jest wyjść z tego. Według mnie labirynt to są opinie i oceny innych ludzi, które bierzemy za swoje i to powoduje, że się bardzo w tym wszystkim gubimy, ponieważ to nie ma nic wspólnego z nami samymi i z naszymi własnymi potrzebami, czyli efekt jest taki, że odczytujemy drogowskazy w sposób, który w ogóle nie jest nasz. W ogóle nie jest nasz. Czytamy cudze drogowskazy tak naprawdę. Pytanie jest, czy znasz swoje własne? Czy potrafisz sobie sam, sama zostawiać też te drogowskazy, żeby móc później je odczytać? Tak też może być. Dlaczego to jest ważne, żeby rozpoznać swoje własne potrzeby? I co ci to da, kiedy już to zrobisz? Kolejna karta jest kartą o numerze 11. Jest kartą z energią rośliny kakao. I to, co czuję, mówi do mnie, że to rozpoznanie, które nastąpi w tobie, ono będzie bardzo odżywcze dla ciebie. Ono będzie odżywcze dla twojego ciała, ono będzie odżywcze dla twojej duszy, dla twojego umysłu, ono będzie odżywcze dla twojego otoczenia. Ponieważ kiedy już rozpoznasz w sobie to, co jest ci potrzebne, czy też wręcz niezbędne do funkcjonowania takiego, jakie lubisz, będziesz w stanie zaspokajać swoje własne potrzeby. Ponieważ skoro wiem, Idę po to, dlaczego by nie? Dlaczego nie miałabym siebie odżywić? Dlaczego nie miałabym nakarmić swojej duszy tym, co jest dla mnie potrzebne? Zachęta jest, żeby iść w to, nie bać się. Nie bać się swoich kolorowych piór, nie bać się swojego długiego ogona i po prostu pójść za tym, dlatego że to będzie jakby ukoronowaniem potrzeb Twojego serca. I to może się okazać dla Ciebie bardzo, bardzo ważne. To trochę będzie przypominało takie ceremonialne przygotowanie filiżanki kakao, a potem zasiąście z tym w swoich dłoniach, wypicie i poczucie się takim nasyconym, napełnionym, takim, tak, to jest ten moment, tak, ja na to czekałem tyle czasu i teraz się czuję dokładnie tak, jak chciałam się czuć. Więc myślę, że warto włożyć wysiłek jakby w ten stan tego utulenia, ukojenia, ponieważ tam może przyjść do Ciebie bardzo dużo różnych ciekawych, interesujących, inspirujących odpowiedzi. Są jeszcze trzy karty tarota i z tych kart tarota to, co czuję, że ta inicjacja kakaowa, ona będzie dla Ciebie potężnym momentem aha. Aha. Aha, to o to chodziło. To cały czas o to chodziło i to cały czas tutaj było. Aha, tak, to cały czas tutaj było. I jakby to jest taki rozbłysk w Tobie i połączenia się z Tobą samym, z Tobą samą, ale też połączeniem się z Twoim otoczeniem. I co to da? Przyniesie Ci dużo możliwości. Wtedy zaczniesz mieć wybory i możliwości decydowania. Pojawią się możliwości zarabiania pieniędzy, pojawią się możliwości wyboru przyjaciół, znajomych. Pojawi się więcej opcji. One Cię nie zaskoczą. Te opcje Cię nie zaskoczą. To będzie taki moment, w którym poczujesz, no tak, przecież ja ten wybór już miałam od dawna. Tylko że teraz czuję się gotowa podjąć decyzję, ponieważ już wiem, co jest dla mnie dobre. I chcę za tym iść, bo mam ochotę na przyjemność. Bo przyjemność jest fajna. <laughs> Więc tak, i to Ci da też możliwość świętowania. To będzie duże świętowanie. Czy będziesz świętować to z innymi, czy będziesz to świętować w zaciszu domowym?
Tego nie wiem, to będzie Twój wybór. Sama, sam to wybierzesz, w jaki sposób będziesz chciał celebrować tę chwilę. Tutaj wiosna będzie miała dla Ciebie duże znaczenie. Odrodzenie. Coś przyniesie. Jestem ciekawa co. Jak będziesz chciał, chciała wrócić tu i powiedzieć o tym, zachęcam Cię, żebyś zostawiła komentarz, bo jestem ciekawa, co to w Twoim przypadku może przynieść do Twojego życia. To była grupa numer 2, czyli grupa numer 3, grupa numer 6, tak. <laughs> Grupa numer 6. Dziękuję Ci i życzę powodzenia w piciu kakao. Przechodzimy do grupy numer 9. Grupa numer 9. Tu wypadło więcej kart. Chwilę poczuję i zaraz opowiem. Jestem. Przesłanie dla grupy numer 3 jest bardzo ciekawe i mocno powiązane z innymi ludźmi. To, co czuję z tych kart, to to, że jesteś osobą bardzo troskliwą, opiekuńczą dla innych ludzi. Co jest w ogóle ciekawe, grupa numer 9 i dziewiątki numerologiczne, one lubią troszczyć się o innych i jakby funkcjonują dla innych. Więc to bardzo pasuje. Natomiast trochę się w tym zatraciłaś, zatraciłeś. W tej trosce o innych pojawiła się duża kontrola nad ich życiem. I pytanie, które od razu mi przychodzi, dlaczego tak naprawdę pomagasz tym osobom? Czy przypadkiem ta pomoc innym nie daje Ci możliwości kontrolowania ich życia? Bo kiedy zobaczyłam te karty, poczułam się bardzo, bardzo zmęczona i taka obciążona problemami, które w ogóle nie mają nic wspólnego jakby z moim wnętrzem. I odbieram to w ten sposób, że próbujesz pomagać ludziom w ich problemach, ale to nie ma nic wspólnego z tobą. I zaraz pojawiła mi się taka energia, że Pomagasz, bo możesz być obecny, obecna w ich życiu, a tak naprawdę masz problem z odpuszczeniem tych osób ze swojego życia. I to, co czuję, to, że te osoby niekoniecznie wpływają dobrze na Twoje życie i one niekoniecznie przynoszą Ci to, co jest potrzebne Tobie tak naprawdę. Więc zastanów się, czy naprawdę potrzebujesz pomagać tym osobom. Czy to obciążenie, które jest na Tobie, czy ono jest Tobie potrzebne. I to, co przyniesie Tobie rok 2023, przyniesie odpuszczenie. Zrobisz to, odpuścisz, będziesz w stanie to odpuścić. Załapiesz, kto i co jest dla Ciebie dobre i korzystne, a co nie i co możesz już z wdzięcznością odesłać na właściwe miejsce. Tam, gdzie będzie tym osobom dobrze i tam, gdzie zaznają rzeczywistej pomocy, tej, której tak naprawdę potrzebują. A pomoże Ci to sfokusować się, skoncentrować się na Twoim własnym wnętrzu. Okaże się, że znajdziesz w sobie cierpliwość, bo ta cierpliwość, ona już w Tobie jest, ale przez to, że pomagasz ludziom, którzy oni nie potrafią skorzystać w ogóle z Twojej pomocy. Oni się przyzwyczaili do Twojej pomocy, po prostu się przyzwyczaili. I z powodu tego Ty czujesz taką potężną niecierpliwość, bo po prostu jesteś zniecierpliwiony tą sytuacją, no bo ileż można i to nie przynosi żadnego efektu. No właśnie o to chodzi, nie przynosi efektu, dlatego czujesz się zniecierpliwiona, bo zwyczajnie w świecie to nie są te osoby i to nie jest to miejsce. I wystarczy, że skupisz się na sobie, zobaczysz to, odpuścisz i odejdziesz tam, gdzie potrzebujesz odejść. I kolejna karta mówi, że będzie to dla Ciebie dużym wytchnieniem, ale to będzie tak potężny moment takiego Ja jestem cierpliwa. Naprawdę jestem. Tylko nie mogłam tego zobaczyć, bo przykryłam się nie swoimi problemami. I okaże się, że tak naprawdę wcale nie masz nad czym pracować. Ale w ogóle nie masz nad czym pracować w dziedzinach, które Cię tak bardzo martwią. Ty po prostu jesteś w niewłaściwym miejscu. To z kart poczułam. Natomiast z tarota płynie bardzo podobna energia, bardzo kompatybilna energia. Dlatego, że pierwsza karta bardzo mocno mówi mi o despotycznym mężczyźnie. Może to być równie dobrze kobieta z energią męską, natomiast ta energia męska jest tutaj bardzo mocno widoczna. I ten ktoś, on bardzo dobrze wie, jak zarządzać Twoim życiem. Aha, bardzo dobrze o tym wie.
On się na tym zna. On cię zna. On zna twoje słabe punkty. I on wie, że ty lubisz pomagać. I on wie, że jak się spod dywanu wyciągnie kolejny problem, to ty tutaj będziesz. A on lubi, jak ty jesteś, bo to mu dostarcza dużo rozrywki w jego nudnym życiu. Więc zastanów się, czy na pewno tego potrzebujesz i czy ty jesteś osobą, która jest od tego, żeby zapewniać rozrywkę w cudzym życiu. I w tym roku ty to ogarniesz. Tajemnice wyjdą na jaw. Zobaczysz cień i światło tej sytuacji. W cieniu zobaczysz swoją moc. W świetle zobaczysz pułapkę. Nie inaczej. Weźmiesz szalę wagi. Zważysz to sobie. Zważysz sobie. Pasuje mi, czy mi nie pasuje. I decyzja należy do ciebie, czy wystawisz rachunek, czy po prostu to odpuścisz. Jak to zrobisz? Decyzja należy do ciebie. Karty nie mówią, co z tym zrobisz. Informacja, która tu płynie, mówi o tym, że dojdziesz do takiego momentu, w którym będziesz w stanie to zobaczyć, co ma wyjść na wierzch, a co jest niezbędne do tego, żebyś mogła podjąć decyzję w swoim życiu, to do ciebie przyjdzie. Zobaczysz, zważysz. I ciekawa jestem bardzo, jak potoczy się dalej ta historia. <laughs> Ale to już możesz opowiedzieć mi tylko ty. Więc tak, dziękuję Ci bardzo za to czytanie. Było bardzo ciekawe. I życzę Ci powodzenia. Przyda Ci się, bo potrzebujesz też do tego dużo odwagi. Ale Ty tą odwagę masz w sobie. Dokładnie tak jak z tą cierpliwością. Ty ją masz. Dziękuję Ci bardzo za to czytanie.